Czy zastanawiałeś się, po co w farmingu są traktory na cienkich kołach? To ja biorę opryskiwacz, jadę na pole je nawieść i opryskać. O kurde, stary! Całe pole zniszczone, co tu się dzieje? I dlatego mamy cienkie koła w traktorach farmingu. Wezmę sobie teraz drugiego Fendta, takiego samego, z taką samą mocą, ten sam model, Fendt 724 Vario, ale na cienkich kołach. Proszę bardzo, możemy teraz po polu szaleć. Szaleć we wszystkich kierunkach. Jeśli chcecie wprowadzić trochę realizmu w waszą rozgrywkę i włączyć niszczenie plonów, pamiętajcie, zawsze do oprysków używajcie traktorów na cienkich kołach. Mam tutaj dwa Fendy, jeden na zwykłych kołach, drugi na cienkich. McCormicka na cienkich, Landini na cienkich. Traktory na cienkich kołach kupicie w małych ciągnikach, w średnich ciągnikach, chociażby takiego. No akurat zły wybór, bo ten nie ma cienkich kół, ale weźmy sobie Masseya Fergusona. Standardowy i wąskie opony. Zwróćcie też uwagę, że opryskiwacze na kołach, bo akurat miałem przypięty ten bez kół, ale opryskiwacze na kołach też mają cienkie opony właśnie po to, żeby nie niszczyć upraw. Cześć, miłej rozgrywki.